Cześć, siema Oborniki Śląskie, śpieszymy do Was z kolejnymi informacjami. Łosiu, chodź na spacer, opowiem mieszkańcom ważne wiadomości. Wystarczy, że zarejestrujesz się online na i wolontariusz kropka p l, a dalej pomoże Ci nasza niezastąpiona Magda z działu wolontariuszy. Masz jakieś obawy?
Nie ma się czego bać. Każdy wolontariusz, który będzie kwestował razem z puszką, otrzyma od nas maseczkę ochronną, rękawice oraz płyn do dezynfekcji rąk.
A jeżeli nie masz ukończonych szesnastu lat?
Pamiętaj, że musisz kwestować ze swoim opiekunem prawnym.
Pamiętajcie, że liczy się każdy grosik. Dlatego jeżeli nie możecie kwestować podczas finału lub macie pewne obawy związane z pandemią, już dziś zarejestrujcie się na wolontariusza i koniecznie uruchomcie swoją e-skarbonkę.
A mając taką eskarbonkę, od dzisiaj możecie zbierać pieniądze na rzecz dwudziestego dziewiątego finału. Pamiętajcie tylko, żeby wysłać do nas na naszego facebookowego fanpage'a WOŚP Oborniki Śląskie link do swojej eskarbonki.
Łosiu, może opowiesz nam coś o nich?
Dwa słowa. Nie bądź łosiem. Zagraj z nami w WOŚP-ie nawet przy pomocy eskarbonki, a wszelkie szczegółowe instrukcje znajdziesz na naszym facebookowym fanpage'u WOŚP Oborniki Śląskie.
dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Graj razem z nami do końca świata i o jeden dzień dłużej. Siema!